Dzień dobry. <clears throat> Kolejny piątek, czyli mój dzień czasem wolny. Dzisiaj wyjątkowo, bo nie zaczynam go treningiem w Palm o 6, dlatego że tak się złożyło, że musieliśmy go przełożyć na inny dzień, ale jadę na tenisa, co zresztą widać. Potem mam w planach spróbować drugi raz dostać się do księgarni, w której kupiłam zły tom książki i ją wymienić po prostu. Potem planuję odgruzować mój balkon, dlatego że tam po tej przeprowadzce <laughs> całej jeszcze jest trochę rzeczy, które wymagają wyrzucenia, oddania, spakowania, wywiezienia do magazynu, więc mam trochę z tym rzeczy i chciałabym to zrobić. Kolejna rzecz, chcę też dokończyć segregację moich książek, ponieważ części też nie zdążyłam jeszcze po tej przeprowadzce posegregować. I jeszcze mam jeden karton w łazience do rozpakowania, więc dzisiaj chciałabym odgruzować te trzy rzeczy. Także zapraszam Was na spędzenie dnia ze mną. Chciałam powiedzieć, że nie zauważyłam, że w mojej torbie jest kieszonka na drobne rzeczy. Nie wszystkie oddam. No i już po treningu tenisowym z Gosią dzisiaj naprawdę fajnie było bardzo. Niektóre rzeczy się wydają takie proste i banalne, jak się na nie patrzy z boku, ale one wykonać to nie jest tak łatwo. Teraz planuję jechać na Chmielną, <laughs> wymienić książkę w księgarni. Może się uda. A jak nie, no to trudno, będę musiała kupić. A tej znaleźć drugi dom. Także teraz wyprawa na Chmielną, potem wracam do domu. Jestem ogólnie zszokowana, bo to nie jest tak, że ja chciałam tą książkę oddać i ten sklep byłby stratny jakoś, tak? Ja po prostu chciałam ją wymienić na ten właściwy tytuł, ten tom, który jest mi potrzebny, który był dokładnie w tej samej cenie. A jest z tym problem. Ja tego nie rozumiem, bo inaczej, okej, rozumiem, jakby nie ma polityki zwrotów, bo nie chcą być stratni. No ale wyjść klientowi naprzeciw tylko dlatego, że po prostu się pomylił najzwyczajniej w świecie, nic nie oddaje zazwyczaj, a tu po prostu potrzebowałam wymienić. Nie da się.
Dobrze, sprzątanie zakończyło, znaczy nie zakończyło się, jest aktualnie bardzo duży bałagan, ale dużo rzeczy zostało wyrzuconych i myślę, że zaraz to ogarnę. Tymczasem to, co najbardziej lubię, czyli Wimbledon i dzisiaj mamy mecz Carlosa Alcaraza i oczywiście mu bardzo serdecznie kibicuję, bo bardzo go lubię. Jest bardzo sympatyczny. Także Carlos, trzymam kciuki.
Ósme zwycięstwo z rzędu to który pokonał.
Książek ja mam naprawdę bardzo dużo. Tu jest biblioteczka i jeszcze jest ich naprawdę dużo, bo jeszcze mam dwa kartony i w magazynie tony po prostu. I wszystkie te książki czekają na przeczytanie. Dlatego staram się nie kupować książek, nie dlatego, że ich nie lubię kupować, bo uwielbiam. Natomiast Natomiast no, muszę zwracać troszkę uwagę teraz na ilość, więc generalnie staram się raczej te wszystkie książki w miarę oddawać, sprzedawać i tak dalej. I dopiero wtedy jestem w stanie kupić coś, znaczy mogę, tak sobie powiedziałam, że mogę kupić coś innego. Także tak jak wspominałam, ja zrobiłam sobie katalog książek, w który sobie wpisuję te wszystkie pozycje, które mam już, żeby unikać sytuacji, że coś mi się zdubluje, ale akurat wtedy byłam obok tej księgarni nieszczęsnej i postanowiłam kupić książkę i niestety mi się pomyliły tytuły. No ale już nic nie poradzę w tym temacie niestety, bo jak widać, no księgarnia nie jest raczej współpracująca, więc no cóż. Ten mój katalog, czyli ja mam tak, już Wam mówię, to jest oczywiście katalog na moje potrzeby, w związku z tym tak, ja sobie wpisałam autora, tytuł, gatunek jakiś tam, taki, żeby było to dla mnie logiczne, co to jest. Ja mam dużo książek w językach innych niż polski również, więc zaznaczam, w jakim to jest języku, bo to nie tylko jest angielski. To, co jest w magazynie, to, co już jest przeczytane i ewentualnie co chcę sprzedać, sobie też zaznaczam. Znalazłam też swoją książeczkę PTTK, bo miałam taki plan kiedyś zbierać te pieczątki, które tu się zbiera w schroniskach na przykład. I w ogóle można tu zdobyć jakieś takie odznaki z tego, co ja tak kiedyś czytałam przynajmniej.
Ale finał tego jest taki, że ta książeczka jest pusta, bo ja nigdy nic w nią nie wpisałam, ja zapomniałam ją zabrać w ogóle, jak <laughs> pojechałam w góry, więc wielokrotnie coś tam zdobyłam, a nie ma <laughs> wpisu z tego, także chyba trzeba zacząć od nowa. Książeczkę sobie zostawię gdzieś na widoku, bo jakbym się wybrała w tym roku gdzieś w Tatry, czy nie tylko w Tatry, to może coś z tego będzie. Może nie zapomnę. Jeszcze troszkę zostało mi tych książek do ogarnięcia, ale to chyba sobie podzielę na 2 dni, bo muszę się zastanowić, które mogłabym gdzieś może już oddać, a które będą mi jeszcze potrzebne i muszę je spakować, podzielić. Także z tym już kończę. Balkon. Muszę wysuszyć skrzynkę, jak ją wysuszę, to już też będzie zrobione, także na dzisiaj to wszystko. Dzisiaj zamierzam jeszcze przyjemnie spędzić końcówkę dnia. Jeszcze dokończę mecz i życzę Wam wszystkiego dobrego. Cieszę się, że ze mną dzisiaj byliście i zapraszam na następnego vloga. I ciąg dalszy porządków na balkonie. Wszystko pozamiatane, powyrzucane. Umyta ta skrzynka, w środku są wszystkie akcesoria do kwiatów i teraz trzeba umyć podłogę, poukładać i będzie wszystko gotowe. Podłoga umyta. Czekam, aż wyschnie. Jeszcze tam mam takie ślady po wodzie, jak podlewam doniczki i się zastanawiam, czym to zmyć. Za chwilę będę musiała pomyśleć. A w TV mamy Igę Świątek i Wimbledon. Wreszcie zakończyłam porządki na balkonie. Zobaczcie sami, jeszcze troszkę roślin by mi się przydało. Ale ogólnie już jest większy porządek niż był po tej przeprowadzce.